Witamy Państwa w kolejnym odcinku Sondy Wiadomości Wrzesińskich. Dziś chcemy zapytać mieszkańców naszego miasta, czy podzielają obawy większości Polaków w związku z napływem imigrantów do Polski. Co sądzą na ten temat i czy imigranci byliby mile widziani we Wrześni? E, Czy panie uważają, że to dobrze, że imigranci tutaj przyjeżdżają, czy nie?
No, ja myślę podług siebie, że chyba nie, bo nasi nie mają gdzie mieszkać, a imigrantom dadzą mieszkanie piękne, dadzą im pracę, a nasze dzieci nie mają pracy.
Rozumiem. A y, pani jak uważa?
No, no raczej to <laughs> też tak samo, bo nawet mam wnuczkę, która pracy poszukuje i jest po studiach i nie może nigdzie dostać pracy. A właśnie jak tam już jedna rodzina u nas jest, to nawet dostaje bardzo dobrą pracę, więc to jest...
I mieszkanie umeblowane i wszystko, i jeszcze nawet im się nie podoba. Jeszcze nie ten standard, co by chcieli.
Tak, tak.
O imigrantów.
No akurat najbiedniejsi może nie jesteśmy, no to trochę tych osób moglibyśmy przyjąć, nie? Tak samo im się należy dobre miejsce do życia jak każdemu z nas, więc trudno mówić, ale no trochę tych osób moglibyśmy przyjąć.
Mhm, czyli jest pani zdecydowanie za tym, żeby pomóc e, tym ludziom, tak?
No tak, bo gdybyśmy my się znaleźli w takiej sytuacji, też oczekiwalibyśmy pomocy.
Szkoda tych dzieciaków, co tam. Jedynie to. A tak to są takie pomieszanie. Bo tutaj napływ, napływ z tym jako do pracy czy do czegoś, no to się tak wydaje, że do pracy. Większość. A przy tym, no wie pan.
Uważam, że po prostu ci ludzie szukają bezpieczeństwa.
Czyli, e, że jest pan za przyjęciem, tak? Imigrantów.
Oczywiście.
Mhm. A jak pan myśli,
Nas Polaków też przyjmowano.
gdzie by można ich ulokować?
No, ja akurat w tym temacie nie potrafię odpowiedzieć. Mnie się wydaje, że to wtedy już muszą władze organizować. My nie możemy decydować jako społeczeństwo co i jak.
A Kościół? Oprócz władz może jeszcze Kościół?
Może pomagać, ale, ale we współpracy według mnie sam Kościół też nie jest w stanie wszystkiego zrobić. Niestety, to musi być współpraca.
Ja jestem na nie, bo to może niekorzystnie wpłynąć na nas. Po prostu jest za dużo tych ludzi. Dla naszych nie ma tutaj miejsca, śpią po dworcach, na ulicach. Niech się tym zainteresują.
Powinni przyjeżdżać, nie powinni?
No raczej nie, bo to na pewno nie wzrośnie pozytywnie na naszą gospodarkę. Tym bardziej, że nie ma pracy we Wrześni zbytnio, także jestem temu raczej przeciwny.
No wie pani, to jest różnie, no trzeba pomóc. Trzeba pomóc, bo tak samo jak my, my byśmy chciały gdzieś wyjechać, by u nas było, to też byśmy uciekali, nie?
A uważa pani, że we Wrześni też moglibyśmy ich przyjąć?
No by mogło być. Tak. Też by mogło być.
Jestem za. I uważam, że bardzo słusznie podzielono kwoty ze względu na to, że pieniądze z Unii to my umiemy brać, a jeżeli chcemy być solidarni, to już nie, nie za bardzo. Sami żeśmy korzystali z tego, Polacy wyjeżdżali za granicę, byli przyjmowani, Unia Europejska nam pomagała w czasie stanu wojennego, jesteśmy zobowiązani, żeby tym ludziom pomóc. Oczywiście to trzeba robić mądrze, przefiltrować ich, kto, co to są za ludzie i tak dalej. dziesięć tysięcy w skali kraju to nie jest żaden problem. Dziękuję uprzejmie.